Jeżeli pracowaliście kiedykolwiek z Node'em, to na dziewięćdziesiąt procent słyszeliście takie pojęcia jak JavaScript Runtime, silnik V osiem, biblioteka libv. I jednocześnie, jeżeli Was zapytam, co to jest ten cały runtime, to pewnie co najmniej połowa z Was odpowiedziałaby: no ten, no jest, jest, jest tym. Wiesz, no co ci będę mówić, jak ty wiesz. Dlatego jeżeli chcecie poznać trochę konkretnej teorii na temat tego, czym jest właśnie runtime, jak on działa i co tam w środku jest, a także gdzie jest właściwie ten cały silnik V osiem w tym oraz biblioteka libv i inne, zapraszam Was do tego odcinka. Na oficjalnej stronie Node'a można przeczytać, że Node jest to JavaScript Runtime Built on Chrome V eight Engine, czyli że jest to runtime zbudowany na silniku V osiem. Co to właściwie znaczy? Żeby odpowiedzieć sobie na to pytanie, zobaczmy, jak wygląda ten cały runtime, co tam jest. No więc Node kropka J S jest to takie pudło, w którym znajduje się parę innych jeszcze rzeczy. I teraz mamy takie trzy warstwy. Warstwa na samej górze to jest Node A P I, czyli A P I Node'a napisane w JavaScript. I tam mamy różne biblioteki wbudowane, typu H T T P, do tworzenia serwera, do odczytywania plików, do mm, operacji kryptograficznych. Pod tym linkiem możecie sobie zobaczyć wszystkie dostępne biblioteki. Są to biblioteki, z których możemy korzystać podczas pisania naszej aplikacji nodowej. Na samym dole jest kilka bibliotek napisanych w C plus plus albo w C. Więc żeby to połączyć, pomiędzy nimi jest coś takiego jak bindowanie, czyli no właśnie takie połączenie, taki klej pomiędzy tym kodem JavaScript a kodem C, C plus plus. To jest mało istotne. To jest ciekawsze, to co jest na samym dole, czyli V osiem, to jest właśnie silnik napisany w C plus plus. Jest to silnik JavaScript, on jest odpowiedzialny za czytanie kodu, czyli tworzenie obiektów, wywołanie funkcji, e, definicję typów, tworzenie stosu i tak dalej, i tak dalej. To on właśnie zajmuje się też, e, zarządzaniem pamięci. Więc mamy tutaj silnik V osiem i mamy coś takiego jak libv napisane w C. Libv zawiera event loop. Uwaga, V osiem też, ale on jest taki, powiedzmy, w trybie podstawowym. Tu jest jego rozszerzenie czy nadpisanie, nawet nie jestem pewny, ale to właśnie z niego korzysta Node. I on zarządza wykonywaniem kodu i dostarcza wielowątkowość. Za chwilę to przedstawię. Czyli właśnie ten event loop, ta biblioteka zarządza, który kod ma się teraz wykonywać, a V osiem ten kod wykonuje. No i mamy też tutaj takie inne biblioteki napisane w C, C plus plus, typu właśnie do S S L, do kompresji danych i tak dalej. One są wszystko, one są wszystkie zlinkowane właśnie pomiędzy JavaScriptem nie dzięki temu bindowaniu, tym bindom, temu połączeniu. Zobaczmy, jak to samo będzie wyglądało na takim diagramie. To jest generalnie to samo. Tak wygląda system Node'a, czyli to jest nasza aplikacja. Kod jest przesyłany tak naprawdę do, do silnika, natomiast silnik posługuje się właśnie tą pętlą eventów, dlatego że Node jest oparty na eventach. Czyli silnik posługuje się właśnie pętlą eventów, żeby zarządzać kodem, zarządzać tym, co ma się teraz wykonać, a z kolei pętla, e, posługuje się znowu silnikiem do uruchomienia już tego kodu. Więc jeszcze wrócę tutaj. Napisałem coś takiego jak J I T just in time. To znaczy, że silnik czyta ten kod jakby w locie, w trakcie. Czyli pętla zdarzeń bierze jakiś kawałek kodu, który ma się teraz wykonać, na przykład funkcję, i wrzuca ją do silnika. I ten silnik ją w trakcie czyta. To nie jest jak, jak język Java, że cały plik jest kompilowany naraz. Tutaj jest wrzucana linijka po linijce, która aktualnie ma się wykonać. Czyli to just in time znaczy mniej więcej tyle, że ten kod jest przetwarzany, uruchamiany w locie. I chciałbym skupić się trochę na tej części, czyli właśnie pętli tych eventów. Więc mniej więcej wygląda to tak. Jeżeli mamy jakieś funkcje do uruchamiania, tak, silnik wrzuca je sobie tutaj na kolejkę eventów. I teraz wszystkie te y, oczekujące eventy, to jest taka tablica. Tablica, stos. Wszystkie te eventy czekają na wykonanie, wszystkie te funkcje czekają na wykonanie, więc mamy tutaj pewną pętlę. Można sobie wyobrazić, że jest to zwykła pętla for czy while, bo właściwie tak się zachowuje. I teraz pętla jest jednowątkowa, czyli jest tutaj jeden wątek. Ona się cały czas kręci w kółko i bierze sobie po kolei te funkcje i je wykonuje. To znaczy przesyła tak naprawdę do silnika, żeby je wykonał. Ale czasami są funkcje asynchroniczne, na przykład odczytanie pliku albo połączenie przez A P I. I są to połączenia, które blokują wejście wyjścia. Tak? Są to operacje, które blokują te wejścia wyjścia i one są wysyłane do oddzielnych wątków. Czyli one tutaj sobie lecą i zaczynają być wykonywane. Więc te operacje się tutaj na boku wykonują. Pętla w międzyczasie cały czas się kręci, więc ten kod się wykonuje i kolejne funkcje są ze stosu ściągane. I w momencie, gdy któraś funkcja tutaj asynchroniczna jest już gotowa do wykonania, wykonuje się jej callback, czyli brany jest callback i wrzucany jest z powrotem do pętli, gdy ta pętla jest wolna, czyli gdy tutaj cała kolejka się skończy, pętla jest już wolna, więc bierze te callbacki do wykonania i wysyła je z powrotem do silnika, żeby on je wykonał. I dlatego, mimo że ta pętla jest jednowątkowa, tak, to jest jeden wątek, ona jedną rzecz na raz wykonuje, to dzięki temu, że tutaj mamy te poboczne jakby wątki, Dzięki temu Node jako całość jest wielowątkowy. Jeszcze na koniec tylko wspomnę, że był to jeden ze stu czterdziestu odcinków pełnego kursu Node'a mojego autorstwa. Jeżeli chcecie poznać Node'a dokładnie, umieć z nim pracować, zapraszam Was do kursu, którego szczegóły znajdziecie w opisie filmu.